Cześć, witam Cię na kanale Twój biznes od podstaw. Twój biznes od podstaw to miejsce, gdzie pomagamy małym firmom przygotować się do skalowania. Oznacza to w praktyce, że będziesz mógł zarabiać coraz i coraz więcej. Prawda jest taka, że bardzo dużo małych firm dzisiaj ma trudności w tym, żeby osiągać coraz większe wyniki finansowe, a my jesteśmy po to, żeby Wam pokazać, jak to można zrobić skutecznie. Dzisiaj chcę poruszyć z Tobą temat związany z klientami. Dlaczego nie zawsze musisz obsługiwać każdego klienta? Prawda jest taka, że kiedy zaczynamy prowadzenie firmy, zaczynamy swój biznes, czasami to trwa nawet kilka lat, to obsługujemy każdego klienta z wdzięcznością. To znaczy, mamy, mam na myśli to, że każdego klienta traktujemy wyjątkowo, każdego klienta dopieszczamy, każdemu klientowi dajemy jak największą wartość, traktujemy go niezwykle indywidualnie. Wynika to z tego, że nie mamy jeszcze idealnego klienta, nie mamy jeszcze ustandaryzowanej procedury obsługi klienta. Bardzo często też jest tak, że trochę badamy rynek, patrzymy, których, którego rodzaju klientów jest najwięcej. Robimy wszystko, co możemy, aby ci klienci czuli się jak najbardziej zaopiekowani. Natomiast no, z biegiem czasu ilość klientów rośnie i okazuje się, że takie podejście, takie, taka wyjątkowość w stosunku do każdego klienta, no, staje się trudna, a z czasem wręcz niemożliwa do utrzymania. Okazuje się, że później zaczynamy się śpieszyć, zaczynamy popełniać coraz więcej błędów, zapominamy o pewnych telefonach, mailach. No i ci klienci przestają się czuć tak wyjątkowo obsługiwani, dlatego że ilość w stosunku do naszych możliwości bardzo mocno przyrosła. No i teraz w tym całym chaosie możemy oczywiście się zakopać, możemy próbować tych klientów coraz bardziej obsługiwać, możemy próbować tę sytuację naprawiać. No i zwykle związane jest to z tym, że pracujemy coraz dłużej, pracujemy coraz więcej, zarywamy czas prywatny po to, żeby dogodzić temu naszemu klientowi. Całkiem niedawno na jednym spotkaniu networkingowym podszedł do mnie człowiek i zapytał się mnie, jak ja sobie radzę z tym, że są klienci, którzy dzwonią z tak zwanym jednym pytaniem. Ja mówię, wiesz, no na samym początku, kiedy zaczynałam prowadzić swoją firmę, to oczywiście odpowiadałam na te pojedyncze pytania, no bo przecież zawsze ten człowiek może skonwertować na klienta. Natomiast no dzisiaj mamy na tyle dużo treści na social mediach, czy, czy na YouTubie, czy na podcaście, czy na blogu, że zawsze mówię, że darmowe materiały są tutaj. Jeżeli ktoś miałby ochotę na to, żeby skorzystać z mojej wiedzy jeden na jeden, to zapraszam na indywidualne spotkania. Dlatego, że dziś, gdybym dzisiaj chciała na te pojedyncze pytania odpowiadać, to połowa mojego tygodnia to byłoby udzielanie bezpłatnych informacji. I teraz pojedynczy człowiek Może czuć się z tym źle, pojedynczy potencjalny klient. Natomiast kiedy ja na to popatrzę i popatrzę na to w taki sposób, że to jest ileś godzin w ciągu każdego tygodnia poświęcana na być może klienta, no to trochę mi się to nie spina. Więc w momencie, kiedy tych klientów jest już naprawdę, naprawdę dużo, warto zastanowić się, który z tych klientów jest mi najbliższy, który, który typ klienta jest mi najbliższy, który typ klienta jest lojalny, który typ klienta jest zaangażowany, który typ klienta najwięcej przynosi pieniędzy do firmy, bo umówmy się, biznes to również pieniądze. No i teraz oczywiście w naszej głowie rosną różne scenariusze, no bo jak komuś podziękuję, albo kogoś nie obsłużę, albo komuś podwyższę cenę, to on mnie zhejtuje. Wiecie, zawsze jest tak, że jak prowadzicie jakąkolwiek firmę, to jest trochę tak, że wychodzicie przed szereg. Jak wychodzicie przed szereg, to zawsze wystawiacie się na pewien rodzaj oceny i hejtowanie jest niestety jednym z parametrów, który jest to po prostu wpisane. Trzeba się z tym pogodzić, natomiast można podziękować za współpracę tym ludziom w bardzo różny sposób. Można to różnie umotywować, można też przenieść ich do, do partnerów. Więc w momencie, kiedy jakby dochodzisz do tej ściany, nie jesteś w stanie obsłużyć więcej klientów, to w pierwszej kolejności zastanów się, który klient jest najbardziej standardowy, który rodzaj klienta jest najbardziej standardowy, który ci przynosi najwięcej pieniędzy do firmy, a całą resztę prawdopodobnie musisz odrzucić. I teraz pytanie, co ja z tą odrzuconą grupą mam zrobić? Oczywiście pierwsza, pierwsza wersja jest taka, że nadal możesz się z nim męczyć, nadal możesz się wyjątkowo obsługiwać, natomiast no umówmy się, że jeżeli obsłużysz jednego takiego klienta w sposób wyjątkowo niestandardowy, to pochłonie ci to zdecydowanie więcej czasu niż obsługa takiego standardowego klienta. Więc jeżeli ty w miejsce niestandardowego pozyskasz dwóch standardowych, to ostatecznie biznesowo, finansowo jesteś na plusie. Więc tutaj się musisz zdecydować na to, czy nadal chcesz się z tymi klientami, w cudzysłowie oczywiście, męczyć, a czy jednak chcesz rozwiązać to inaczej. Możesz również znaleźć godnych zaufania partnerów. Zawsze w Twojej branży są osoby, które mają podobne wartości, w podobny sposób działają, są na innym etapie rozwoju z firmy, w związku z tym będą bardzo zainteresowane tym, żeby przejąć tą grupę klientów, której Ty nie jesteś w stanie obsłużyć. I w tym momencie oczywiście nie robisz tego za przysłowiowe dziękuję. Mówisz, że okej, drogi partnerze biznesowy, ja Ci będę przekazywać klientów, ale oczekuję, że na przykład dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści procent wartości usługi, którą on Ci płaci, Ty mi odpalasz w formacie prowizji. No i jakby patrząc na moje relacje, ja bardzo dużo klientów przekazuję do różnych partnerów, dlatego że nie mam takich umiejętności, wiedzy, a czasem najnormalniej w świecie nie chce mi się pewnych elementów opiekować u siebie w firmie. W związku z tym mamy do tego partnerów, dzięki którym jesteśmy w stanie obsłużyć tych klientów partnerami i przy okazji za przekazanie kontaktu uzyskać gratyfikacje finansowe. Możemy również po prostu zrezygnować z grup klientów, czyli na przykład podnieść im zaporowo cenę albo najnormalniej w świecie przekazać mu informację: drogi kliencie, kończę ten rodzaj działalności, nie jestem w stanie więcej Cię obsługiwać, musisz znaleźć inną usługę. Także to też jest jakaś możliwość. Ja na przykład właśnie u jednego długoletniego klienta, z którym współpracuję ponad piętnaście lat, jest mi właśnie nie po drodze, jest mi niestandardowo. W związku z tym, pomimo tego, że tam jest duża lojalność i wdzięczność, bo ja bardzo cenię sobie tego klienta, bardzo lubię z nim pracować na co dzień, to pomimo tego ostatecznie podjęłam decyzję, że, no, że nie chcę tej, tej współpracy skontynuować, bo ona zabiera mi mnóstwo czasu z jednej strony, z drugiej strony powoduje element rozproszenia wśród innych zadań. W związku z tym po prostu powiedziałam temu klientowi, że drogi kliencie, daję Ci termin X i, i w tym momencie po prostu musisz znaleźć rozwiązanie po swojej stronie, co ty z tą sytuacją chcesz zrobić. Więc czasami zdarza się i tak, kiedy nie chcesz szukać partnera. Ja w tym konkretnym przypadku nie chcę brać odpowiedzialności za polecanie kogoś, dlatego że to jest duży klient z dużą, z dużą wartością usługi. W związku z tym no, jakby partnerstwo tutaj mogłoby być takim no, gdzieś tam godzeniem we mnie, że poleciłam kogoś niegodnego zaufania. Więc w momencie, kiedy firma Ci się rozwija, pamiętaj o tym, że nie zawsze każdego klienta musisz obsługiwać, masz prawo wybierać sobie klientów, z którymi chcesz pracować. Jako przedsiębiorca musisz sobie dać do tego prawo, bo my często jako przedsiębiorcy uznajemy, że klient nasz pan i, i musimy każdego klienta obsługiwać. Jeżeli ciekawią Cię historie na temat tego, w jaki sposób podejść do, do skalowania małej firmy, to zapraszam Cię na, na nasz kanał i zapraszam do tego, aby go subskrybować.